Siema wszystkim, tutaj Nikodem. Przepraszam, że nie było mnie tak długo na YouTube. Wynikało to z tego, że PlayStation mi się zepsuło, coś nie grało, no ale już jest wszystko ok. Dzisiaj wracam ze Squad Builderem. W sumie rozpoczynam właśnie całą serię FIFA od Squad Builderu. Dodam, że to jest hybryda trzech lig o wartości 500 tysięcy, około 500 tysięcy na PlayStation. Cena na Xboxa będzie podana gdzieś tutaj z boku. No dobrze, więc zaczynamy od bramki. Iker Casillas. Według mnie najlepszy bramkarz z Ligi Hiszpańskiej. Naprawdę jest super. Broni mi czasami takie strzały, które powinny wpaść. Ratuje mi dupsko. Dobrze, więc lewa obrona to jest Marcel Schmelzer. W sumie, gdyby nie to, że mam innego zawodnika tutaj na lewym snajperze, to prawdopodobnie nie grałem nim. Jednakże bardzo mile się zaskoczyłem, bardzo mile zostałem zaskoczony, ponieważ broni i dogania szybszych zawodników. To mi się w nim podoba, jest dosyć silny. No i solidny obrońca. Lewy środkowy obrońca to jest Pepe. Tak jest, Pepe. To jest po prostu solidny defensor. Bardzo solidny. Dużo fizyczności, fizyki, bardzo dobra obrona, naprawdę. I na główki też nie narzekam. Pace też jest ok. Jak na środkowego obrońcę za taką cenę super. Drugi środkowy obrońca jest to Giorgio Chiellini. Lubiłem go bardzo w FIFA 14. Nie wiem, dlaczego teraz zmniejszyli jego overall. W sumie Juventus nie grał nic ciekawego, no ale szkoda. Dobry pace, zarąbista fizyczność, obrona. Naprawdę świetnie się nim gra. Jest lepszy niż Pepe, jednakże ta dwójka się dopełnia. Prawy obrońca to Caceres, Inform Caceres. Kupiony za jakieś 30 tysięcy, jak na tego klasę zawodnika, dobra cena, w dodatku, że jest informem. Dobry pace, chociaż wolę zawodników na prawej obronie z większym pace'em, jednakże bardzo dobry zawodnik, bo ma dobrą fizyczność i przepchnie się i ciężko jest go wyprzedzić i ma dobrą obronę. Więc również nie narzekam i mało tego, polecam, serdecznie polecam. Dobrze, więc środkowy pomocnik. Vidal. No, powiem szczerze, kozak. Strzela bramki.
Jest... Znaczy, nie, przepraszam. Tak, Vidal. Vidal jest u mnie w zespole, pełni taką rolę bardziej defensywną. Tak, jednakże ma trochę strzałów i potrafi strzelić na bramkę. I najczęściej jak strzeli, to bramkarz odbija i mój napastnik to dobija. A jednakże bardzo dużą robotę odgrywa w moim klubie i jest super. Dobry pace, obrona, dribbling, wszystko ma powyżej 78. No i jest solidnym zawodnikiem, no, wartym polecenia. Dobrze, teraz lewy środkowy pomocnik jest to Inform Isco. <laughs> No Isco, no. Inform, jego SIF w zasadzie. Znakomity dribbling, dobre strzały, podania też są super. Pace 78 jak na środkowego pomocnika, tak samo jak Vidal, bardzo podobnie w miarę. Nie narzekam na jego pace. Potrafi strzelić z daleka. Dużo nim gram, 26 gier, jednakże w tym składzie zagrałem chyba tylko 3 mecze. Tak, tylko 3 mecze nim zagrałem. No i do tego składu pasuje się idealnie. Jest wartym polecenia zawodnikiem. Kupiłem go, jak widać, za 80 tysięcy, teraz kosztuje około 200. Niezły proficik, tak samo jak na Alexisie Sanchezie. Mam nadzieję, że dostanie upgrade'a i zarobię jeszcze więcej. No dobrze, środkowy pomocnik ofensywny, jak już pewnie widzieliście, James Rodriguez. Pasuje idealnie do zgrania z Isco. Dużo roboty wykonuje w moim klubie. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy, dlaczego nie zaliczyło mi goli, które strzelał. Ponieważ strzeliłem z nim już chyba z 5-6 bramek. To takich kozackich. No dobrze, no. Nie wiem, o co chodzi. Mimo tego, że ma 80 pace'a, potrafi wyprzedzić dużo szybszych zawodników od siebie. Jego fizyczność nie wskazuje jednak, że potrafi się przepchać. Ma znakomite strzały, podania i dribbling. Naprawdę SPO solidny z Realu Madryt. No dobrze, lewy snajper. Lewy snajper, gdzie ja go tu mam? Chyba na lewym napastniku. Gdzie jesteś? Mamy tutaj Marco Reusa. To jest po prostu przekozak. Wygrywa mi mecze. No i znowu, no, 6, no strzela dla mnie bramki. Naprawdę strzela dla mnie. Jest jeden z głównych zawodników, którzy strzelają mi bramki. No więc nie rozumiem, dlaczego nie zalicza mi tych bramek. Mniejsza, rozmawiajmy o squad builderze. Jak mówiłem, solidny zawodnik. Potrafi wrzucić piłkę na głowę, strzelić z daleka, wykończyć akcję, wyprzedzić przeciwnika, doskonale wrzucić, załóżmy, z rogu, jak i tam z akcji. Dobry dribbling, jednakże czasami odleci mu ta piłka, bo jest bardzo szybki.
No i znakomity rzut wolny. Prawy snajper, mam go na prawej pomocy na pewno. Jest to znowu no, Juan Cuadrado. <laughs> Przekozak, jednakże nie strzela tego, co powinien strzelać. Teraz przetransferował się do Chelsea, więc będzie ciekawy transferek. Będzie można nim pograć. No zobaczymy, jak to będzie. 6 meczy, 2 bramki. Strzelał więcej oczywiście. Nie wiem dlaczego. Nie rozumiem tego. Znowu. Dobry pace, znakomity pace. Znakomity drybling, 5 gwiazdek sztuczek. W miarę dobra fizyczność potrafi się czasami przepchać. Jednakże nie jest na takim poziomie na przykład jak u Jamesa Rodrigueza. Sorry. Jak u Jamesa Rodrigueza. Strzały ma, no tak jak mówiłem, nie strzela tego, co powinien. Podania ma też w miarę. No i napastnik po prostu i Barbo. Ten zawodnik jest OP. Po prostu, no szkoda go nie mieć w składzie, bo strzela wszystko. Jest mega szybki i to nie jest tak, że strzela mi na przykład bramki, dla mnie bramki z główki. To są piękne strzały z dystansu czy wykończenia. I naprawdę to jest super napastnik, do 4-3-3 idealnie się nadaje. Także to by był ten skład. To by był ten skład, zaraz przejdziemy do jakichś ciekawych akcji, które z nimi stworzyłem. Zobaczymy, jak się komponują razem. Także robimy cięcie i zaraz wracam.
Marco Reus. Dobry atak flanką. Brawo, ładnie odebrał. Marco Reus. Może się z tego rozwinąć. Uderza! Jest szansa na groźną akcję. Jest okazja. Pozycję. Fantastyczna sytuacja. Bramkarz wyszedł z bramki. Vidal. Znalazł się na czystej pozycji. Rodriguez. No strzela! Odbił piłkę. Marco Reus.
Czy to wykorzysta? Strzela! O la la, jaka bramka! Rodriguez. No, znakomity zwód, pewnie mija obrońcę. Czy to wykorzysta? Podanie i strata w środku pola. Dobre, ofensywne wyjście. Będzie strzela. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Szansa! Nie dał się. Rodriguez. No, uderzenie było Czy to wykorzysta? Strzela! Marco Reus. Dobrze się pokazał. Uderzenie w stronę bramki. Marcel Schmelzer. Vidal. Spalony zawodnik. Marcel Schmelzer. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolne się i pewna interwencja bramkarza.
Ale jeżeli chcą wygrać ten mecz, muszą przestać podawać piłkę do bramkarza.
No strzela! Świetnie z kapitanem.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
9. minuta i jest pierwsza bramka. Isco. Czy to będzie strzelał? Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję.
Wytrzymał do końca!
Rodriguez. Czy to szansa? Gol i wyrównują. Rodriguez. No, znakomity zwód, pewnie mija obrońcę. Dobrze odebrał ten. Czy to wykorzysta? Jest szansa. Piłka w siatce.
Sergio Ramos. Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny! No tak, ewidentny faul. Jeśli ktoś miał jakieś wątpliwości, to ta powtórka je rozwiała.
Zamiast piłkę kopnął w nogi przeciwnika. Sędzia nie mógł tego nie odgwizdać. Umieszcza piłkę w siatce.
Z zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Jest zawodnik, ale wspaniała okazja. No strzela! No.